Belgijskie malinois, półtoraroczne suki, które są specjalnie szkolone i dobierane do pracy w środowisku lądowym, wodnym oraz powietrznym. Te psy są przeszkolone również do działania ze statkami powietrznymi, czyli do desantu z różnych statków powietrznych typu śmigłowce, samoloty, skaczą ze spadochronami razem z operatorami. Także naprawdę to są tacy nasi psi komandosi. Jak niektórzy już Państwo widzieli, pokaz nasz zaczynamy od poruszania się operatora z psem i marszu na nakazanym kierunku, przekazywania komend jedynie przez dotknięcie. Widzimy, że tutaj kolega próbuje, koleżanka się dołączyć do tego, ale zaraz ją zdyscyplinujemy i zacznijmy pokaz pierwszy, czyli poruszanie się psa w nakazanym kierunku, zmianę kierunku za pomocą dotknięć przekazywanych odpowiednio przez operatora. Psy mają specjalne wyposażenie, oporządzenie, które przygotowuje je do różnych zadań. Mają specjalne okulary, żeby chroniły przed odłamkami, odpryskami wszelakimi w czasie działań bojowych. Także jak Państwo widzicie, to jest taka specjalna forma tresury, przygotowania tego psa do działania bojowego. Kolejne zadanie to są komendy manualne wydawane psu przez przewodnika. Będzie komenda do mnie pokazana ręką. Pies zostaje na miejscu, operator odchodzi na odpowiednią odległość i będzie przywoływał psa poprzez manualne wskazanie komendy do mnie. Kolejna komenda oczywiście to będzie komenda siad. Z pozostania na miejscu oczywiście jest komenda leżeć i pies wykonuje te komendy.
Chodź na ręce. Chodź.
Za chwilę będzie komenda naprzód, pokazana ręką. Nasz operator stoi za psem, wykona rzut piłką i dopiero po rozpoczęciu marszu przez psa, który zaaportuje tą piłkę i wróci do niego na wyznaczone miejsce.
Maria, po schodach, proszę cię.
I już mamy psa na miejscu, komenda ręką, siad. I za chwilę będzie kolejna komenda. Operator w postawie klęczącej podaje komendę naprzód i pies aportuje i przynosi operatorowi tą piłeczkę. To jest forma treningu, oczywiście przydatnego później w działaniu bojowym. Za chwilę będzie pies w postawie leżąc. Będzie komenda naprzód pokazana ręką i pies będzie aportował również i wróci do swojego operatora w nakazanej postawie. Poproszę o brawa za tą część. Następne czynności będą wykonywanie komend przez radio wydawanych, czyli na odległość tutaj operator odchodzi odpowiednią i będzie wydawał komendy psu przez radio, które jest umieszczone na jego oporządzeniu. I tutaj dostał komendę po radiu piesek i zajmuje pozycję do działania. Pies pozostanie na miejscu i będzie oczekiwał na kolejną komendę od operatora. Jest komenda i pies wykonuje komendę podaną przez radio. Czyli nie tylko w filmach to się wykonuje, ale tak samo w działaniu. Poproszę o brawa. Kolejna część pokazu to będzie pokaz wykrywania broni, amunicji i materiałów niebezpiecznych. Poprosimy tutaj kolejnego operatora o przygotowanie przedmiotów do wykrycia.
Psy są szkolone do wykrywania materiałów wybuchowych, amunicji, broni, do przeszukiwania, do zatrzymywania napastników, także stricte w działaniach bojowych. Pokazujemy tutaj, mamy broń, pistolet, prawda, bezpieczny, rozładowany. Chowamy do jednego z trzech worków, które są jednakowych koloru i wielkości. Pies nie widzi tego, chociaż tu próbuje podglądać nam, jak widać. Czyli nie jest taki głupi, jakby się wydawało, tak? Wie, że coś będzie robił, ale chciałby sobie tu podglądać. Nie, niestety nie o to chodzi. Będzie za chwilę wyczuwał i odpowiednio anonsował miejsce ukrycia broni. Ja w tej chwili nawet sam nie wiem, w którym w tym worku jest ta broń.
Także wiesz, Basia, zapisujemy się, bo to niekoniecznie faceci muszą być.
I zobaczymy, gdzie pies nam pokaże, w którym miejscu jest broń.
We dwójkę pójdziemy. 16 dni. Fajne wakacje. Dzieci zostaną, babci jest. <laughs> Myślę, że wszyscy się łapią.
O, i tutaj pokazał. No, zobaczymy, zobaczymy. To musi być konkretne miejsce.
Ale czytałem, że ruskich to biorą tak
<laughs>
gdzie po całości. No może aż tak to niekoniecznie, ale do tego gościa, którego mam przerobany w wieku 59 lat, lekarzem.
Tak, tutaj oczywiście musi być nagroda za odpowiednie wskazanie. Zobaczymy.
Ma być dowódcą jednostki chyba 19 żołnierzy czy coś takiego i wstawi to jako ciekawostkę.
No. Operator otwiera. Woreczek, zobaczymy, co tam się znajduje.
Że jego córka wystąpiła z dużym pytaniem, o co chodzi. Nie dość, że chory, nie dość, że stary, widzi na jedno oko, ale lekarz i choroba raka.
No i znajduje się. Tak. Proszę o brawa.
Także utylizacja na całego.
I kolejny pokaz. Będzie to działanie sekcji podczas wykrycia napastnika, przeciwnika, prawda, i działanie psa bojowego w trakcie działania bojowego.
Zamknijcie sekcję.
Sekcja zajmuje tutaj miejsce podejścia do obiektu. Oczywiście tutaj jest odpowiednie ustawienie.
Mówi, że jak się chce urwać,
To jest szyk diament, tak to się nazywa w wojsku.
niczego nie urwał, na 16 dni go nie ma, nikt go nie może
Każdy operator ma swój sektor obserwacji i oczywiście również pies bojowy ma swój sektor działania. Dowódca sekcji podaje komendę do poruszania się. Są to znaki taktyczne, nie podawane słownie. I tutaj już nastąpił atak, wykrycie tego przeciwnika.
Pies, widzicie, reaguje na komendy, tak? I tutaj już mają operatorzy wolną przestrzeń do działania, do przeszukania tego napastnika, który może posiadać broń, niebezpieczne narzędzia, może uszkodzić tego psa, może go nawet pozbawić życia. Także tutaj bardzo szybka reakcja operatorów i wracają już na miejsce. Proszę o brawo. I ostatnia część pokazu będzie to działanie ataku na napastnika i odwołanie komendy przez operatora, przez przewodnika. To jest taki pokaz dyscypliny. Oczywiście te psy są młode, one dopiero 1,5 roku mają, więc nie dość długo te szkolenie jest w ich przypadku, ale cały czas trenują. Ten pokaz jest również dla nich formą treningu. Jak widzimy, przewodnik będzie podawał po radiu komendę do ataku na napastnika. I tu widzimy działanie psa. Jak widzimy, odwołanie psa nastąpiło, komenda, pies wykonuje, jest zdyscyplinowany. Proszę o brawa. Dziękujemy bardzo wszystkim. Bardzo serdecznie zapraszamy do naszego stanowiska rekrutacyjnego. Będziemy opowiadać o służbie wojskowej.